Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Moi drodzy, takie małe podsumowanko, nie z pola film, ale o polu. O polu. To małe pole, ten mały spachetek, który robiłem na czterech ostatnich wyjazdach, e, zasłużył sobie na dwa słowa więcej niż, niż o nim powiedziane zostało dotychczas. E, nazywałem go tam różnie, e, nowe srebrne pole, małe srebrne pole. W zasadzie to chyba powinienem mówić o nim jako o polu normandzkim już w tej chwili. E, albo wczesnośredniowiecznym, hamerkowym małym polu. Nie wiem, która nazwa jest właściwa, może wy, może wy wymyślcie. E, słuchajcie, byliśmy na nim w tym roku cztery razy. E, w roku poprzednim byliśmy tam chyba dwa albo trzy razy. E, z roku poprzedniego nie sprawdzałem, nie cofałem się do filmików, bo, bo dzisiaj do pracy, bo czasu nie ma. E, ale z tego co pamiętam, e, mi wyskoczyły tam chyba dwa sreberka. E, Piotrek też podniósł bodajże dwa sreberka na tym polu. E, szły jakieś tam pojedyncze e, miedziane monety wzdłuż drogi, e, monety takie bardziej moderne od tysiąc osiemsetnego roku powiedzmy do tysiąc dziewięćsetnego i wyszło ich tam trochę. W tym roku o dziwo takich monet znaleźliśmy bardzo mało, ja chyba dwie na tym polu. E, przewagę stanowiły srebra, bo srebra szły jak wściekłe. No i w tym roku zaczęło się od tego, że skończyło się nasze drugie srebrne pole, to duże, po drugiej stronie drogi, to na którym wykopaliśmy też całe mnóstwo towaru. I z reguły jest tak, że te oba pola są dostępne mniej więcej w jednym czasie. Dlatego preferowaliśmy to duże, dlatego to małe tak sobie odpuściliśmy, olaliśmy niemalże, bo, no bo tam wydawało nam się, że nie ma potencjału. Natomiast to duże, no sypie rok rocznie, prezentuje naprawdę najwyższą klasę i tam wychodzą rzeczy. Zatem, zatem skupiliśmy się na nim i to było tak odpuszczane. A że w tym roku, kiedy pola były obrabiane, to małe poletko jest bliżej jakichś rzeczek, kanałów, padały deszcze i ono było tak mokre, że, że chłop nie był w stanie na nie wjechać traktorem, bo by się utopił. To pole zostało nieobrobione. I stąd teraz mamy taką rozbieżność w tym płodozmianie, w tym, nie wiem, kalendarzu upraw. Małe pole jest niezrobione, małe pole jest jeszcze ścierniskiem. Wrócimy na nie na pewno, jeżeli nam się uda, jeżeli on tam nie wjedzie agregatem jakimś, który równocześnie założy, zasieje, zagrabi i przyklepie. Mam nadzieję, że to jest za małe pole, żeby tam wciągnął taki agregat i że to będzie zrobione po bożemu, czyli najpierw orka, chwila przerwy, dopiero siewniki, dopiero jakieś tam akcje. I liczę na to, że to pole zdąży troszeczkę usiąść, a nawet jak nie zdąży, no to że my zdążymy na nie wejść i wszystko jedno, czy ono będzie napowietrzone po orce, Czy będzie, będzie już się działo. No na pewno, na pewno jeszcze przegrasujemy. Na tym poprzednim dużym zgodził się jeszcze dwa tygodnie po zasiewie, żebyśmy chodzili. Liczę po cichutko, że na tym będzie podobna sytuacja i nawet jeżeli je obsieje, da nam te dwa tygodnie, żebyśmy tam sobie pobiegali. Co by było naprawdę, naprawdę zacne. Z takich przygód z małym polem, tak jak mówię, w poprzednim roku tam Piotrek trafił swojego pierwszego szylinga i to była zabawna sytuacja. On wtedy był sam, był z synem, z Szymonem. Znaleźli to sreberko, mieli otwarty bagażnik samochodu, który stał gdzieś tam na skraju pola. No i podjechały jakieś takie dwa dziadki do Piotrka na rowerach. Gdzieś tam się przedstawili jako lokalni mieszkańcy, mieli tam mnóstwo pytań co do tego wykrywacza. Piotrek im tam trochę poopowiadał, powiedział, że tam są fanty wysypane w samochodzie, żeby sobie obejrzeli z tyłu w bagażniku. No i poszedł do Szymona, bo Szymon namierzył jakiś sygnał i nie mógł go znaleźć. Poszedł pomóc Szymonowi wykopać ten sygnał. Kiedy wrócił, dziadków już nie było i nie było też jego szylinga. Także biedny Piotruś, no nie miał, nie miał szczęścia. No ale tak jak mówię, wydaje mi się, że rok temu były tam cztery albo pięć mm, sreberek wyciągnięte. Ja w komentarzach pod filmikiem pisałem, że pole dało trzydzieści. No nie dało trzydzieści, dzisiaj policzyłem dokładnie. Za momencik przejdę do stołu i wam pokażę, e, co tam u mnie. E, Plus do tego był hartrik u Piotrka jeden srebrny. E, Na tym pierwszym naszym wspólnym w tym roku kopaniu, na tym polu. Na kolejnym kopaniu ja byłem sam. Po raz drugi, po raz trzeci byliśmy we trójkę z Igorem. Tam Piotrek kopał tego grilla, ja znalazłem tą połówkę hamera tylko. Igor znalazł pełnego hamerka. No i czwarte kopanie, ja to wszystko obejrzałem na filmach, ja tego nie pamiętam. To absolutnie nie wchodzi w grę, żebym to spamiętał, to, to się zlewa, to się, to się jakoś tak gubi, gubi. No i potem wychodzi trzydzieści hamerów, nie? No i na czwartym kopaniu tam ponownie były chyba dwie monetki. Także zaraz zobaczycie te wszystkie moje i ja sobie tam wynotowałem, ile ich w sumie było w tym roku, bo tamtego roku nie uwzględniam, bo nie jestem go pewien. No ale w każdym bądź razie e, zatoczyliśmy krąg w okolicach dziesięciu, mm, może, może dwunastu srebr. Zaraz to sprawdzimy wspólnie. E, no i moi drodzy, co jeszcze? E, no to były cztery wypady. Na pierwszym kopaliśmy ambitnie przez sześć godzin z Piotrem. E, to pamiętam jak dzisiaj, bo to był ten wypad po nowym roku, to naprawdę daliśmy sobie w kość, tak że ja zasypiałem za kierownicą wracając do domu. Drugi wypad byłem sam, też pochodziłem prawilnie blisko pięć godzin. Na trzecim wypadzie pochodziłem dwie godziny, bo Piotrek mi szpadel zabrał, czyli to jest jedenaście, dwanaście, trzynaście. No i ten ostatni wypad to było też około pięciu godzin.
Do kupy, do kupy myślę, że około osiemnastu godzin. osiemnastu godzin takiego chodzenia, tam oczywiście z jakimiś przerwami, z posiadywaniem na papierosa, z jakąś tam gawędą wygłaszaną z pola, chociaż ostatnio odpuściłem gawędy, bo były rzeczy ważniejsze do zrobienia. Rozumiecie pewnie. No i cóż, no, no bardzo zacne pole, bardzo zacne pola. Te monety, które ja wyciągałem, którymi tak się podniecałem, Jan, e, Henryk, Henryk, którego wziąłem za Ryszarda, e, ostatnia moneta to jest Edward drugi, zidentyfikował mi ponownie Marcin, dziękuję serdecznie. E, e, to są monety z takiego wczesnego średniowiecza e, angielskiego. E, rzeczy porównywalne, nie wiem, e, z Polską w okolicach, no na pewno, na pewno grubo przed, przed rozbiciem dzielnicowym. E, końcówka to są Hermany, gdzieś te okolice Hermana, e, nie mam pojęcia. E, także, także stare monety, to wczesna dynastia Piastów. E, jest się czym podniecić, prawda? No ja nie, nie znam wielu osób, które gdzieś tam wywaliły, nie wiem, e, Chrobrego, e, Lamberta i, i Hermana. Fajnie, nie? Dobra, przechodzimy do stołu, nie będziemy przedłużali, to taki dzisiaj odcinek vlogowo gadający. To jeszcze pogadamy chwilkę przy stole i ja się z wami pożegnam. Przy stole, moi drodzy. Może to trochę powiększymy, żeby było ładniej. Co widzimy przy stole? No widzimy z pierwszego wypadu to była Wiktorka, młoda główka, George, shilling, oba shillingi zresztą. I był Jan bez ziemi. No super. Z tej monety się wyjątkowo cieszę, krótki krzyżyk. Pierwszy wypad trzy monetki, drugi wypad Henry pierwszy, Elizabeth pierwsza, sześciopensówka. Tutaj przy Henryku to mamy chyba pensa. No bajka niesamowita, niesamowita bajka, niesamowite monety. Po raz kolejny cieszą. Wtedy były dwie. Na trzecim wypadzie był ponownie Henryk pierwszy, pół, pół, um, pół pensa, niestety tylko pół, albo stety, no ale Henryk pierwszy, no król normandzki, rewelacja. Potem ostatni wypad to był ten Edward drugi, to była królowa Wiktoria, on odważnik monetarny, on mi się tak podoba, że trafił między monety. Pozostałych fantów nie pokazuję, chociaż też były zacne. Była i ta, moi drodzy, e, e, tarcza na konika i gdzieś tam ona już wsadzona do albumu na, na, na tego typu fanty. E, gdzieś wyszły te średniowieczne naparstki. No fajnie, wychodziło tam naprawdę mnóstwo, mnóstwo interesujących rzeczy. Rzeczy, które No nie kaszlałem mocno tym razem, bardzo się z tego faktu cieszę. Jak widzicie, no przekrój jest ogromny. Tutaj mamy lata tysiąc dziewięćset dwadzieścia parę, tysiąc osiemset. Tutaj mamy rok tysiąc setny, okolice roku tysiąc setnego, tysiąc pięćsetny, ponownie tysiąc setny, tysiąc setny, okolice, no tak w przybliżeniu mówię, tysiąc osiemsetny, Henry Edward drugi, tysiąc dwieście z kawałeczkiem. U Piotrka tam Rzymka widzieliście, ale właśnie ile tych monet było ostatecznie. Na pierwszym wypadzie w tym roku znaleźliśmy z Piotrem sześć sreber, na drugim ja znalazłem dwa, na trzecim ja znalazłem dwa, ee, nie, po jednym z Igorem mieliśmy, ale dwa były w sumie. Czyli mamy dziesięć i na ostatnim wyszły te dwa tutaj z odważnikiem monetarnym, czyli do kupy jest dwanaście sreber w tym roku z tego pola. Grubo, grubo, to pole zasługuje na jakąś fajną nazwę. No i co? No i to byłby taki filmik króciuteńki, króciuteńka, malutka opowieść o, o fajnych, fajnych sukcesach, fajnych znajdkach, bardzo interesujących. Czekamy, czekamy na to, co się z tym polem wydarzy i, i czy nam się uda jeszcze je w tym roku zaliczyć. Mega, prawda? Dobrze, bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci, niech moc będzie z wami. Hej, hej, pa, pa.